Jak tylko dzieciom zaczyna boleć gardło, bierzemy propolis 20%, ja kupuję na Allegro u znajomego pszczelarza, bo kupuję u niego od lat. Bierzemy szklankę, kropimy 50 kropelek, 40, 50. Dodajemy troszeczkę ciepłej wody. No, powstaje nam taka substancja. Starsze dzieciaki płuczą. I połykają. Jeżeli mamy młodsze dzieci, to tak samo robimy. Dzieciaki tylko zatykamy noska i połykamy. Robimy tak 3 razy dziennie. Na drugi dzień dzieciaki przestają czuć ból gardła. Polecam serdecznie. Subskrybujcie mój kanał. Będzie jeszcze więcej ciekawych wideo.